Niezły motor, niezłe cacko. My się chyba skądś znamy, poznaję cię poko... Hej, stój! Znam cię, hej! Rudy, to ty! Rudy, zatrzymaj się, pogadajmy! Rudy, poczekaj, pogadajmy!
Dobra, dobra.
To ty? Spokojnie!
To ja, dobra.
Dlaczego masz zamiar mnie dalej śledzić? Nie robię już nic krzywego na mieście.
No wiem, a teraz nie ciebie śledzę.
Słuchaj, słuchaj, mam... Mo, możemy pogadać jak Rudy z Rudym.
Trzeba...
Możemy pogadać jak Rudy z Rudym. Słuchaj, je, tak, jest gość, maczetę.
Mówisz? No dobra.
Mówiłeś kiedyś, że masz na niego chrapkę.
No właśnie też go ścigam, no.
Możemy się dogadać. Możesz mi pomóc, ja tobie mogę pomóc schwytać maczetę.
Ja potrzebuję go schwytać i mieć dowody na niego.
Ej, ej, zadzwoniłeś do psa psiarnię?
Nie, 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 no co ty no. Nie jestem foyerem. Nie no, jestem.
Ja, ja, jasne, w sumie, w, w, w sumie racja.
<laughs> Nie, spoko. Nie, potrzebuję, ta, na Wagosów, ale to głównie się skupiam na kimś innym teraz.
Słuchaj, e, masz mój numer. Napisz do mnie es em es a, spotkamy się, możemy dobyć targu.
No.
Jak Rudy z Rudym. Potrzebujemy dorwać maczetę i pozbyć się go, ale mam kilka innych kąsków. Możesz mi się przydać.
No dobra, mogę go wystawić, nie ma problemu.
Usłyszenia. Poważnie?
Poważnie. Będę miał dwie pieczenie na jednym ogniu.
Pogadamy jeszcze, pogadamy się jeszcze. Uważaj na siebie.
Dobra, to odezwij się. No hej.
<laughs> Współpraca z Rudym będzie.